Cześć, zajmiemy się dzisiaj instrukcją switch. A załóżmy, że mamy do napisania program, powiedzmy kalkulator, gdzie użytkownik wciska jedynkę, ma możliwość dodawania, odejmowania, dzielenia, mnożenia. Oczywiście można to zrobić za pomocą ifów i else'ów, ale będzie to brzydkie, zajmie dużo miejsca. Najlepszym, najlepszą opcją w takiej sytuacji jest użycie instrukcji switch. Instrukcja switch e, pozwala po na przykład wpisaniu jedynki wykonuje konkretną opcję. Po wpisaniu dwójki robi coś jeszcze innego. Zaraz pokażę Wam to na przykładzie naszego kalkulatora. A więc tak, najpierw musimy mieć zmienną, która będzie odpowiadała za to, co użytkownik chce zrobić. Niech to będzie W oraz A i B jako liczby. Ok, wyświetlamy komunikat od użytkownika, co chcesz zrobić. Mm, tak. Jedynka dodaj, dwójka odejmij, trzy e, mnożenie, pomnóż i cztery podziel. Teraz użytkownik sobie wprowadza nasze W. I tu przydaje się magiczny switch. Słówko switch. W nawiasie podajemy, na jakiej zmiennej ma operować. W naszym przypadku jest to W. I teraz tak, mamy switch W. Teraz wpisujemy case, czyli przypadek. Przypadek jeden, czyli jeśli użytkownik wprowadzi jedynkę, po jedynce dajemy dwukropek i żeby nam wyświetlił A plus B. Musimy dać jeszcze słówko break, gdy go nie damy, wszystkie warunki wykonają się dalej. Słówko break kończy warunek dla jedynki i zazwyczaj wychodzi też ze switcha. Jeśli będzie case, case dwa mhm. I znowu dwukropek, cout, razem A odjąć B. Znowu break. Case trzy, dwukropek, cout A razy B. I oczywiście break. Tak samo robimy z dzieleniem. Case cztery, cout A podzielić przez B i break.
Jest jeszcze słówko default. Ono wykonuje tą instrukcję, jeśli żadna z wartości W nie będzie się zgadzała z tymi. Czyli na przykład jeśli użytkownik wprowadzi sto, to nie pasuje do jedynki, nie pasuje do dwójki, nie pasuje do trójki, nie pasuje do czwórki, a więc default to wykona. Niech to będzie komunikat zły mm, wybór. Ok. Mm. Jeszcze dajemy w programie cout podaj A i B. Cin A, cin B. Ok, uruchamiamy nasz program. A więc tak, mój błąd, zapomniałem o nawiasie klamrowym. Jak każda pętla, każda instrukcja, która jest dłuższa niż jedna linijka, musi być nawias klamrowy. Teraz wszystko gra. Daj A i B, niech będzie sześć i trzy. Co chcesz zrobić? jeden dodaj. Wyszło dziewięć, wszystko się zgadza. Tak samo sześć i trzy. Niech będzie, niech pomnoży. osiemnaście, zgadza się. I teraz wpiszemy wartość, która nie będzie pasować do, do tych, które są jako dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Niech będzie to coś, coś takiego. Zły wybór. Jak widzicie, wszystko działa. Oczywiście można kalkulator ulepszyć, na przykład po wykonaniu każdego switcha i policzeniu pyta się, czy chcesz jeszcze raz wykonać jakieś operacje i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że samą istotę switcha zrozumieliście. Dzięki za uwagę. Zapraszam na mojego bloga adrian wilczyński kropka com oraz do subskrypcji mojego kanału na YouTube.